No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Z takimi durnymi hasłami.
Z najdurniejszymi właśnie, to jest tolerancja.
A pierdolisz pan tolerancję.
No sam pan pierdolisz.
No tylko nie pierdolisz, bo wridać mogę dać.
Też fridać mogę dać.
Złapać w siatkę zwinnego, silnego murzyna i wywieźć go za ocean?
Chyba nie.
No jasne, że nie. Udało im się to zrobić, ponieważ wywozili tylko takich, co albo nie potrafili spierdolić przed siatką, albo byli największymi gołąbami z plemienia i wódz sprzedawał ich za paczkę fajek, bo i tak nie miałby z nich pożytku. I ci wszyscy nieudacznicy pojechali do Ameryki. Pożenili się, porobili dzieci. Świat poszedł do przodu, pojawiły się komputery, amfetamina, samoloty, ale co z tego, jeżeli ich serca pompują tę samą krew, są potomkami człowieka, który na własnym podwórku dał się złapać w siatkę, więc nie uważam, że naszym chłopakom brakuje luzu, kapujesz?
Wypierdalać.
Zamknij mordę, wąski!
Pyta, czy przyjadą mu założyć kablówkę.
Daj mi tego głąba. Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Jaki szmal?
Nieważne.
To gangsterzy?
Biznesmeni. Czy to jasne?
Tato, a dlaczego do mnie, a nie do ciebie albo do silnorękiego?
Bo tak postanowiłem, synu. Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego pod moją nieobecność masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Ale ja jutro nie mogę.
Dlaczego?
Bo w piątki mam siłownię.
Masz też klub i agencję towarzyską, które ci kupiłem i dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
To znaczy co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Słucham?
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć murzynkę,
Nie mam murzynki w agencji.
to pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.